One occasion, it was very memorable for me, very traumatic for me as a young monk.
Pewnego razu wydarzyło się coś, co bardzo dobrze zapamiętałem. To było coś traumatycznego w moim życiu młodego mnicha.
Not traumatic, actually, it was good fun. I was called to Royal Perth Hospital, ICU unit.
No może nie traumatycznego. Tak naprawdę to było zabawne.
And a gentleman there, a Buddhist, was dying in the ICU.
Wezwano mnie do szpitala w Perth. Na oddziale intensywnej opieki medycznej umierał pewien buddysta.
And the family wanted me to come straight away.
Rodzina chciała, abym natychmiast przyjechał.
So I had to drop everything I was doing and just get a car and just go to the ICU.
Rzuciłem wszystko i wsiadłem do samochodu. Wbiegłem na oddział, żeby zobaczyć, co się stało.
Raced in there. And what's wrong? And there's all the family were there.
Tym buddystą był nie jakiś bardzo stary, ale starszy Chińczyk.
There was a Chinese Buddhist man. You know, not really old, but elderly.
Otaczała go cała rodzina.
And so I went in there, and I think it must have been during the rains retreat when my meditation was full strength or something.
Chyba to było w porze deszczowej, gdy miałem dużo energii medytacyjnej. Byłem pełen mocy albo coś w tym stylu.
And then I really did some really good chanting for him. I really, full power.
Recytowałem teksty pełen werwy.
Zap, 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 zap.
Pach, pach, pach.
And <laughs> this guy, he had his eyes closed, was in a coma or something.
I ten gość, będący w śpiączce z zamkniętymi oczami, otwiera je, budzi się.
He came out of his coma, he opened his eyes. And the doctors, wow, it's another miracle.
Lekarze zaskoczeni tym cudem powiedzieli, że w takim razie chyba będzie żył.
He's probably going to survive now. And I thought, so proud of myself, just, oh yes, I saved another one.
Byłem taki z siebie dumny. Ucieszyłem się, że kogoś uratowałem.
<laughs> And when I told the family, they were so fed up at me.
Kiedy powiedziałem o tym jego rodzinie, byli przybici.
Honestly, they were really disappointed.
Naprawdę byli mną zawiedzeni. Powiedzieli: Ajahnie, czy nie wiesz, że my już zorganizowaliśmy pogrzeb?
They said, Ajahn Brahm, don't you know they'd actually, truly, they'd already arranged a funeral service for this gentleman. Everything arranged.
Faktycznie już to zrobili.
And they'd all come over from so many different countries, from Taiwan and Hong Kong, I don't know from where else, to be with this man, well, their family members for the last time in their life, they all come over to be with them.
Przyjechali z wielu różnych miejsc na świecie. Niektórzy z Tajwanu, inni z Hongkongu. Nie pamiętam skąd jeszcze. Przybyli, żeby towarzyszyć temu człowiekowi i jego rodzinie w jego ostatnim czasie.
And just, we arranged your funeral service.
Powiedzieli, że nie chcieli, żebym mu recytował po to, by mu się polepszyło.
And they said, we didn't want you to chant for him to get better.
Chcieliśmy, żebyś mu towarzyszył, recytując w spokojnej śmierci.
We wanted you to chant to have a peaceful death. I did the wrong chanting.
Wniosek jest taki, że wykonałem nieodpowiednie recytacje.
But I never <laughs> felt guilty about it.
Ale nie czułem się winny.
They didn't tell me.
W końcu wezwali mnie nagle.
It was an emergency. I rushed in there without asking, and I assumed.
Przybyłem tam w pośpiechu. Nie pytałem o nic.
I always think that they want the person to live.
Założyłem, że zwykle zależy nam na przeżyciu naszych bliskich.
I mean, surely that's a thing you want. So they were very wealthy people.
Chociaż byli bardzo majętni, to nie dali mi nic, żadnej darowizny.
They gave me nothing. No ang pao, no donation. <laughs> Just get out of here. But I'm not upset.
Kazali się wynosić.
I'm not angry.
Ale nie jest mi smutno.
They're angry at me because I learned something.
Nie czuję też złości, bo i tak się czegoś nauczyłem.
Whatever happens <laughs> in life,
Cokolwiek się w życiu wydarza, zachowaj pozytywne nastawienie, aby wyciągnąć z tego naukę.
we always have a positive attitude towards it to learn from it. I agree.